Witam wszystkich serdecznie na kanale wędkarskim. W dzisiejszym y, odcinku, materiale jesteśmy w Wilczkowicach nad Wisłą. No i spróbujemy dzisiaj coś połapać. Ja mam tutaj zarzucone pod barką, tutaj kolega też. Łapiemy na jedną wędkę. No, będą jakieś rybki. To. No i mamy pierwszą rybkę, małego krąpika. No, wypuszczamy go do wody. O. Coś temu krąpikowi chyba się... No, on sobie popłynie. Chwilę później wpadła kolejna rybka. Kolejny krąpik. O, no. Czekamy po więcej. Więcej rybek. Wpadła kolejna rybka, certa. Pokażę ją tutaj tako. Nie za duża. O. No i wpuszczamy do wody. Kolejna rybka. No, zerwała się, ale była. Kolejny krąpik. O, niech se leci. No, rybki ogólnie biorą ładnie. Co chwilę branie. Jest godzina może... Zaraz wam powiem. Momencik. szósta czterdzieści pięć. Brania na okrągło. I tak to wygląda. Kolejna rybka. Godzina siódma dwa. Były wcześniej jeszcze, ale jedna się zerwała. No, piękny krąpik. Kolejny ląduje do wody. Dwie wędeczki moje zarzucone. Jedna mi się zerwała. Wziąłem. Plum. Kolejny krąpik dał się złapać. O. Dobra, niech se płynie. Poszedł. Kolejny krąpik.
Ale już coraz większe te krąpie podchodzą. A ostatnio to prawie takiego...
Kolejny krąpik u kolegi. Na co?
Taki.
Na pinkę.
Na pineczkę.
Pineczka. I ląduje do wody. Cyk.
Kurde.
Kolejny mały krąpik. O, spadł. A raz go tu.
Kurde, to biorę,
Czekaj. Ło. Zaraz tu zjadę. Niech se leci. O. Se płyną. Godzina ósma dwadzieścia trzy. Kolejny krąpik padł. O, taki o. Wypuszczamy go.
Kilka kolejnych, jeden nagrany.
No, dokładnie. No. Posiedzimy jeszcze z dwie godziny. Trzy. Zobaczymy. Było większe branie. Większa ryba była. Ale niestety się spięła. No i tak.
Ale niestety słowo wzięła.
O. Tak to wygląda.
Mówiłem, patrz, ja, ja przewiduję.
Je rybka? Je rybka. Mały krąpik. Znowu.
<laughs> Telefon na tle będzie piosenka.